Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym podcaście wyścigowym i zapraszamy na kolejną, następną sobotę na warszawskim Służewcu. Przed nami siedem ciekawych gonitw, co prawda gonitw pozagrupowych zabraknie tym razem, ale nie zabraknie na pewno emocji. Do trafienia jest Septyma i pomożemy Państwu się do niej przyszykować. Ze mną jest Krzysiek Romaniuk, który pomoże Państwu swoimi świetnymi typami i mam nadzieję, że tym razem uda nam się trafić w tą Septymę w Warszawie. Ostatnio byliśmy blisko, niestety się nie udało, to może tym razem będzie lepiej i dopniemy to na ostatni guzik. Cześć Krzyśku.
Witam. No nam się nie udało, ale też ciekawostka taka, że te konie, które powiedzmy tam robiły niespodzianki, jednego miałem ja, drugiego miałeś ty, więc jakby to poskładać, to można było ustrzelić, więc mam nadzieję, że pomogliśmy niektórym z Państwa. A teraz ciekawy meeting o tyle, że trzeba będzie być bardzo uniwersalnym, bo konie trzech ras będą się ścigały w Warszawie.
Tak jest. I zaczynamy od gonitwy międzynarodowej dla trzyletnich i czteroletnich kłusaków francuskich ze startu wolnego, jak to z zasady bywa w, na warszawskim Służewcu. Do pokonania czterolatki będą miały dwa tysiące czterysta metrów, bo na starcie zabrakło koni trzyletnich. Stawka siedmiu koni, może coś się zmieni jeszcze do, do czasu startu, bo wycofane dopiero przed nami, my nagrywamy to zanim zostaną ogłoszone wycofane, więc musimy posługiwać się tym, jakie konie zostały zgłoszone do gonitwy. Według mnie tutaj po tym, co ostatnio widzieliśmy na warszawskim Służewcu, mamy zdecydowanego lidera rocznika, którym jest Kejwal, ale jest też klacz, która do niego podchodzi i uważam, że po tym, jak fantastycznie spisała się finiszując ostatnio na pod połowy w zasadzie prostej finiszowej, czyli Kadabra Hewland, uważam, że oba konie Manueli Wasiak można mocno liczyć i ja faktycznie nie, nie zostanę przy samym Kejwalu. Dla mnie tutaj dwa konie, czyli dwa cztery.
E, tak, dla mnie zdecydowanym faworytem jest Kejwal, który wygrał trzy razy z rzędu, natomiast e, no, to są młode kłusaki francuskie i tutaj różnie bywa, zwłaszcza w pierwszej części dystansu. Kejwal ma tendencję do sprawiania problemów podczas startu i to zawsze może zaważyć na wyniku, więc ja też podeprę go Kadabrą Heveland, dwa cztery dla mnie w septymie, natomiast no, zakładam, że jednak Kejwal jest tym numerem jeden.
Gonitwa druga to wyścig milerski dla folblutów trzeciej grupy. Na starcie siedem koni i tutaj już nie jest łatwo znaleźć zdecydowanego faworyta. Jak w wyścigu pierwszym mieliśmy lidera rocznika Kejwala, tak tutaj już jest ciężko.
Wyróżnia się trochę według mnie Doncasters, który ma spory potencjał i ostatnio pokazał się z bardzo dobrej strony właśnie pod Joanną Balcerską i ja tutaj nie odpuszczę go w septymie, muszę mieć go koniecznie w swoim zagraniu. Zastanawiałem się trochę nad American Bassetem, który wraca po długiej przerwie, a ma fantastyczny rodowód, do których muszę przyznać, że ja do Wootton Basseta mam trochę słabość, ale jednak zdecydowałem sobie, mm, zdecydowałem się go odpuścić. Zamiast niego w dostawie Louisville'a, czyli sześciolatka po Charm Speedzie z treningu Natalii Szelągowskiej, a trenerka ma dobry początek sezonu. W siodle Szczepan Mazur, on ostatnio zebrał się świetnie w wyścigu na tysiąc metrów, mimo że zaczął sezon od drugiego miejsca na kilometr, później wygrał, to uważam, że ten kilometr nie jest jego optymalnym dystansem. Myślę, że te tysiąc sześćset metrów to ta półtorówka będzie bardziej mu nawet może odpowiadała, ale nad Służewcem zebrały się spore nieprzyjemnie wyglądające chmury, które mogą trochę nam nawilżyć tor i sprawić, że bieżnia będzie dużo bardziej elastyczna, a może nawet mocno elastyczna. Więc ja jednak mimo wszystko nie odpuszczę sobie też konia z numerem jeden, który wydaje mi się, że na torach mokrych może zaskoczyć, a ma już kilka drugich miejsc z rzędu, bo to już trzy dwójki w jego performensie i uważam, że prędzej czy później to zwycięstwo musi się pojawić. Może jeśli gonitwa dobrze się złoży, to Konrad Mazur wygra na koniu trenerki Klaudii Pawlak i tym samym sprawiliby sobie taką, taki dodatkowy prezent po narodzinach małej córeczki.
No cóż, rzeczywiście dystans tysiąc sześćset metrów, ostatnio pokazał się na nim Doncasters, on jest moim faworytem w tym wyścigu, natomiast do niego ja zdecydowałem się dołożyć tylko Louisville'a, który podobnie jak ty uważam, że raczej powinien zyskać niż stracić na tym wydłużeniu dystansu do tysiąca sześciuset metrów. mister Nunek oczywiście biega bardzo dobrze, ale jakoś tak nie do końca szczęśliwie, więc ja go tym razem odpuszczam. Dla mnie trzy, trzy i pięć.
Trzeci wyścig sobotniej septymy przed nami to gonitwa dla koni polskiej hodowli, młodych debiutów startujących na dystansie tysiąc osiemset metrów. Stawka wydaje się być bardzo ciekawa i tak jak przed chwilą dobieraliśmy po dwa czy trzy konie, tak tutaj myślę, że nie obejdzie się bez znacznie większego, znacznie szerszego przejścia. Ja tutaj przyznam szczerze, że, przyznam szczerze, że zamiast wybierać trzy konie, to którym będę przechodził septymę, to wybrałem trzy, które odpuszczę i jest to Strójko McFamer, ponieważ konie ze stajni pana Zawgorodnego póki co biegają zdecydowanie e, słabo. Odpuściłem sobie też Presto z numerem piątym stajni Macieja Kacprzyka, a także Ferdynanda z siódemką. Dla mnie cała reszta, czyli jeden, dwa, cztery, osiem, dziewięć, dziesięć i jedenaście. E, przyznam szczerze, że ciężko tutaj wytypować faworytów. Co prawda niektóre konie trochę wyróżniają się rodowodami, jednak z tymi młodymi Arabami różnie, różnie te wyścigi mogą oglądać, szczególnie w przypadku debiutantów i dla mnie faktycznie takie szerokie przejście. Ty też, Krzysiek, tak faktycznie szeroko przechodzisz przez gonitwę trzecią?
Nie aż tak, ale też wybrałem kilka koni, które moim zdaniem mogą tutaj się policzyć, mogą powalczyć. Przede wszystkim bazowałem tutaj na rodowodach plus formie stajni. No i jeśli chodzi o jedno i drugie, no to podobają się na pewno konie ze stajni Janusza Kozłowskiego, czyli tutaj trzeba mieć Wanasza, to jest koń z numerem pierwszym, konie Macieja Kacprzyka, no z tej dwójki jego koni, no to zdecydowanie lepszy rodowód ma Victus, po, poza tym siedzi Sanżar Abajew, a on raczej otrzymał konia lepszego. Z szóstką dostawiam Altina, konie ze stajni trener Małgorzaty Łojek na, na razie bez sukcesów, ale to jest koń o fantastycznym rodowodzie, od Oaksistki Afra po fantastycznym Gazłanie. Do tego dokładam jeszcze dwa konie z dalszymi numerami, to jest dziewiątka Fire on the Track, oczywiście stajni Corneli Freiss reklamować nie trzeba, no i Flagerta, która no, też ma bardzo ciekawe pochodzenie, Serafin Dupont i mocna stajnia Stelmachowo. Zobaczymy, a więc dla mnie pięć koni w tym wyścigu i są to jeden, cztery, sześć, dziewięć i dziesięć.
I przechodzimy do wyścigu czwartego. Tym razem wracamy do koni pełnej krwi angielskiej. Są to folbluty, które sklasyfikowane są wyłącznie w trzeciej grupie. Będą miały do pokonania sprinterski dystans tysiąc dwieście metrów. Stawka jest przeciętna. Konie nie są faktycznie wysoko oceniane przez handicapera i tak samo nie są oceniane przez ekspertów bardzo wysoko. Faworytką jest Telimena Nałęcz. Przyznam szczerze, że ja jej tak mocno nie liczę. Uważam, że ten wyścig spokojnie może zostać rozegrany bez jej udziału. W sensie no nie cały wyścig, ale walka o czołowe lokaty. Dla mnie tutaj mocniej liczone konie to konie z numerem jeden dwa i jak to stare e, powiedzenie służewieckie powiada, jak się nie wie, co się gra, to się gra jeden dwa. Dla mnie faktycznie jedynka Maria Moore i dwójka Triamos, mimo że Marie Moore ze stajni Janusza Kozłowskiego jeszcze w tym sezonie nie biegała, to nie pozwolę sobie przejść przez tą gonitwę bez niej, a do tej dwójki dołożę także siódemkę, czyli trzyletniego giera Amazing King pod Karoliną Kamińską ze stajni Wiaczesława Szymczuka. Ona ostatnio była czwarta, przegrała ze słabą negocjacją, ale uważam, że te konie ze stajni Wiaczesława Szymczuka często poprawiają znacznie w drugim, trzecim starcie i kto wie, może właśnie ten syn Birchwooda pójdzie do przodu, więc ja odpuszczam mimo wszystko Telimenę Nałęcz, faworytkę, a także Niknaka po, od swojej e, ulubionej klaczy z dawnych lat, czyli Nick of Memory. Niknak nie pokazuje się najlepiej, więc dla mnie w tym wyścigu jeden dwa siedem.
No tak, wcześniej ty miałeś szerzej, więc teraz ja sobie pozwolę troszkę rozszerzyć ten twój typ. Również mam Mary Moore i Triamosa. Z tej dwójki chyba trochę wyżej cenię Mary Moore. Nie biegała rewelacyjnie, ale wydaje mi się, że te krótkie dystanse powinny jej odpowiadać. Dla Triamosa nie jestem przekonany, czy skrócenie dystansu będzie korzystne, zobaczymy. Mimo wszystko dokładam Telimenę Nałęcz, wydaje mi się, że na tych krótkich dystansach też ona może być groźna. I czwartym koniem, którego dokładam, jest właśnie Niknak, o którym wspomniałeś. Koń tak naprawdę o jednym z lepszych tutaj rodowodów, a na pewno najlepszym z tych koni polskich hodowli. No i koń, który ostatnio był próbowany na zupełnie innym dystansie, co raczej miało niewielkie szanse pochodzenia, teraz wraca, powodzenia oczywiście, teraz wraca na dystans tysiąc dwieście metrów i myślę, że to będzie dla niego bardziej korzystne, a więc dla mnie jeden, dwa, cztery i pięć.
Przechodzimy do trzeciej od końca gonitwy w septymy, czyli wyścigu piątego. Tym razem są to niezłe konie czystej krwi arabskiej, druga grupa, konie starsze na dystansie dwa tysiące metrów. Moja septyma już znacznie urosła, więc teraz będę musiał przechodzić przez następne gonitwę wąsko. Na szczęście w tym wyścigu jest jeden koń, który ostatnio, można powiedzieć, że skradł moje serce i domyślam się, że nie tylko moje i będzie tutaj przez wielu bardzo mocno oceniany. Mowa oczywiście o czteroletnim Fifra Almaury w treningu Macieja Kacprzyka, w siodle Szczepan Mazur, ostatni start, a zarazem pierwszy w Polsce po kilku wyścigach, które ma na swoim koncie, miał na koncie we Wrocławiu, przepraszam, w, we Francji. Przyjechał do Warszawy i wygrał tutaj od razu dowolnie o szesnaście długości. Uważam, że ten pokaz siły stawia go w świetle jednego z takich koni no, liczących się, takich pretendujących najmocniej do, do roli lidera rocznika. Uważam, że Fifra Almaury, jeśli jeszcze pójdzie do przodu, jeśli Szczepan dobrze sobie poradzi, a na to wszystko wskazuje, jeśli stajnia Macieja Kacprzyka dalej będzie w wysokiej formie, to może być tutaj po prostu najgroźniejszy. W stawce są co prawda inne ciekawe konie, Kalja Sim, też Macieja Kacprzyka, trenowany na własności jego żony Agnieszki Kacprzyk pod Bolotem. Uważam jednak, że ten czterolatek na tyle ma sporo talentu, że ze starszymi końmi może sobie dobrze poradzić, więc dla mnie solo szóstka Fifra Almaury.
Ja nie wyobrażam sobie, żeby tutaj rywale mogli nawiązać walkę z Fifre Maury po tym, co on pokazał. To są niezłe konie, ale chyba tylko niezłe, a ten aspiruje tutaj do zajęcia miejsca gdzieś tam przynajmniej na zapleczu czołówki, a może i w ścisłej czołówce, więc Fifre Maury również jest moim słupem w tym wyścigu.
Idziemy dalej, przedostatnia gonitwa septymy, wyścig szósty, kolejny raz na starcie staną konie czystej krwi arabskiej, tym razem nie czteroletniej starsza, a trzylatki. I znowu mam tutaj słupa, tym razem na tysiąc osiemset metrów, wierzę mocno, mocno w klacz Win-Win, tak jak imię to zwycięstwo, zwycięstwo po angielsku, tak uważam, że po rozczarowującym drugim miejscu za Nanią, kiedy to Bolot wykonał niesamowity pościg za koleżanką stajenną Win-Win i jej nie złapał ostatecznie. Uważam, że, że ta klacz mimo wszystko ma większe predyspozycje od tamtejszej zwyciężczyni, ówczesnej zwyciężczyni i e, uważam, że będzie ciężko tutaj ograć. Miałem wątpliwości, czy zastanawiałem się, czy trochę, czy wstawić tą Sunny Day jeszcze w treningu Corneli Fries, na której ostatnio nie jechał Dastan Sabatbekow, a Erbol Zamudin. Ona była trzecia, co prawda straciła cztery i pół długości do Win-Win, ale uważam też, że mogła być trochę lepiej przeprowadzona niż tamtym razem. Jednak uważam, że Win-Win to jest taka klacz, która pokazała bardzo duże możliwości, ogromny talent i po tym, jak szeroko przechodziłem po wcześniejsze gonitwy, tutaj skracam i mam samą piątkę. Sam zestaw Win-Win, Bolt, Kalisbek, Janusz Kozłowski to według mnie nie, to według mnie niezły koń i ciężko będzie sobie z nim poradzić w tym wyścigu.
No to tutaj zgadzamy się, jeśli chodzi o te słupy, też postawiłem ostatecznie na Win-Win. Wydaje się, że no, pokonała te swoje najgroźniejsze rywalki dość wyraźnie w poprzednim starcie, więc no, jest to dobry kandydat do wybrania na słupa. Dla mnie sama piątka.
Przechodzimy do ostatniej wyścigi, do ostatniego wyścigu w sobotę. Jest to siódma gonitwa dla kusak, siódma gonitwa przeznaczona dla kłusaków francuskich, e, starszych koni, które mają do pokonania dwa tysiące czterysta metrów, taki standardowy dystans w Polsce dla kłusaków. I tutaj, tak jak w poprzednich gonitwach, Krzysiek, zgadzaliśmy się co do słupów. Uważam, że tutaj nie będziesz przechodził solo, nie będziesz solo kończył tej gonitwy. Ja jednak odpuściłem sobie wszystkie konie poza Hugo de Bois. Uważam, że to jest trzeci najmocniejszy koń obecnie w Polsce, jeśli chodzi o kłusaki francuskie. Ostatnio przegrał z Furniką, w przeszłości ogrywał Furnikę, nawet zdarzyło mu się ograć Factoriela. Ostatnio tydzień temu pokazał się z dobrej strony, on tam co prawda zagalopował i, i nie, ostatecznie nie ukończył gonitwy, jednak mimo wszystko według mnie to jest bardzo dobry koń. I tutaj jak zabrakło tej czołowej pary mm, starszych koni, czyli Furniki i Factoriela, to uważam, że może spokojnie wjechać dosłownie na pierwsze miejsce. Niektórzy pewnie będą liczyć Habanerę Galofona, ale uważam, że Hugo de Bois, jeśli jest w optymalnej formie i dobrze przeprowadzony, to jest koniem po prostu trochę o większych możliwościach niż ci rywale, więc ja kończę trzecim słupem z rzędu Hugo de Bois numer cztery.
No, ja tutaj do końca się z tobą nie zgodzę. Uważam, że Habanera jest klaczem o większych możliwościach niż, niż Hugo de Bois, natomiast on jest na pewno koniem stabilniejszym, no i też dobrze czującym się na długich dystansach. Ja jednak oba te konie będę miał w swojej septymie na zakończenia, więc trzy i cztery Habanera mimo wszystko jest moją faworytką, Hugo de Bois tym numerem dwa takim, takim zabezpieczeniem. No, dobra, dobrą klaczą w przeszłości była jeszcze Göteborg, natomiast no niestety od dłuższego czasu nie może odnaleźć tej swojej wysokiej formy i myślę, że te dłuższe dystanse też nie są dla niej idealne, a więc ostatecznie trzy i cztery dla mnie.
Dobrnęliśmy do końca kolejnego podcastu wyścigowego. Ja kończyłem sobotnią septymę trzema słupami, bo wcześniej bardzo szeroko przechodziłem przez ciężkie według mnie do wytypowania gonitwy, szczególnie młodych koni. Krzysiek trochę węziej przechodził przez Araby, ale kończył szerzej w kłusakach. Niemniej jednak uważam, że obaj mamy szansę na trafienie tej septymy po tym, jak tydzień temu byliśmy blisko. I zapraszamy Państwa na kolejny odcinek podcastu, kiedy w, na, będziemy omawiać niedzielne gonitwy, w tym nagrodę Bandosa czy memoriał Jerzego Jednaszewskiego. Przed nami naprawdę ciekawe starcia, mimo że w niedzielę zabraknie septymy, to bo będziemy mogli obejrzeć tylko sześć gonitw, tak przybliżymy Państwu kwintę, a tymczasem dziękujemy za uwagę, za sobotni podcast. Michał Celmer, a ze mną był Krzysiek Romaniuk.
Dziękuję, do usłyszenia.